Kiedy tacy mężczyźni wybierali kapłaństwo czy zakon, mieli na ogół zagwarantowaną przynależność do społecznego establishmentu oraz przeróżne związane z tym prestiżowe i materialne korzyści. Jednak nawet kiedy mieli szczere, autentyczne postanowienie zachowania ślubu czystości i celibatu, o wiele rzadziej im się to udawało i udaje. Przecież z jednej strony od początku mieli podejrzaną i słabszą albo wprost fałszywą, niesłuszną motywację, zaś z drugiej strony w seminarium natrafiali na podobnych do siebie kandydatów, którzy mieli podobne seksualne pragnienia. A to wszystko wyglądało tak, jakby w jednym nowicjacie w sąsiednich celach albo nawet tych samych pokojach umieszczono razem młodych nowicjuszy zakonnych i młode nowicjuszki zakonne, młodych mężczyzn i młode kobiety, śpiących na sąsiednich łóżkach. Czegoś takiego nie robi się nawet w świeckich akademikach. Kościół, znając dobrze ludzką naturę, nigdy czegoś podobnego nie dopuszczał, nie godził się na takie wymieszanie. Obowiązywała i obowiązuje klauzura, rozdział płci. Mężczyźnie i kobiecie mieszkających razem bez ślubu zasadniczo nie udziela się rozgrzeszenia, bo traktuje się to jako życie w bliskiej okazji do ciężkiego grzechu, do którego prawie na pewno w tej sytuacji prędzej czy później wielokrotnie dojdzie. Jednak w przypadku kandydatów o takich skłonnościach to właśnie jest czymś podobnym do zniesienia klauzury i całkowitego wymieszania osób o przeciwnej płci. Jest to nawet sytuacja dużo gorsza, ponieważ kobiety nawet w takich sytuacjach bardziej niż mężczyźni rozumieją i cenią duchowy oraz uczuciowy wymiar miłości i dlatego są zwykle bardziej powściągliwe i hamują mężczyzn. Natomiast tutaj mamy naprzeciw siebie dwóch mężczyzn pragnących się męską pożądliwością, czyli na ogół bardziej nastawioną na zmysłowość i trudniejszą do opanowania. Dlatego trzeba sobie zdawać sprawę, że jeśli dwóch młodych gejów będzie mieszkać i nocować w jednym pokoju, to prawdopodobieństwo, iż dojdzie między nimi do współżycia seksualnego, jest o wiele większe niż w przypadku młodego mężczyzny i młodej kobiety w takiej samej sytuacji. Tak to wygląda i jest oczywiste, do czego w wielu wypadkach musi to prowadzić i jakie konsekwencje musi to mieć dla całego zakonnego czy kapłańskiego życia. Jeżeli zasadniczą przyczyną pójścia do seminarium czy nowicjatu jest chęć ukrycia swojej skłonności homoseksualnej, to po pierwsze można mieć wielkie wątpliwości co do tego, ile w ogóle jest warte takie powołanie, a po drugie należy oczekiwać, że w otoczeniu ludzi o takich samych skłonnościach te inklinacje raczej tylko jeszcze się wzmocnią i doprowadzą do czynów.
Tym gorzej jest oczywiście wówczas, gdy członkami takich klik są także sami przełożeni seminarium oraz wykładowcy. To jeszcze bardziej wzmacnia procesy degradacji. W dodatku, kiedy tacy mężczyźni zostaną wyświęceni na kapłanów, a potem nieraz także na biskupów, a nawet staną się kardynałami, będą w takie życie wciągać młodzieńców, a potem, jako swoich partnerów, wysyłać ich do seminariów, promować i chronić, aby nie spotkały ich żadne trudności czy nieprzyjemności. To są ludzkie zależności, to jest mechanizm, który musi prowadzić do wielu wykroczeń i grzechów, do wielu ludzkich krzywd, a potem do wielu skandali i kompromitacji Kościoła. Nie trzeba nawet znać aktualnych doniesień medialnych, wystarczy znać ten mechanizm, by z góry wiedzieć, co musi się dziać w Kościele, jakie niegodziwości i tragedie muszą mieć w nim miejsce, gdy homoseksualiści zaczynają być masowo przyjmowani do seminariów i nowicjatów, a co gorsza, gdy zaczynają w nich dominować, a potem w konsekwencji dominować w całym Kościele. Droga homoseksualnej degradacji. Trudno jest duchowo normalnie rozwijać się ludziom, którzy już w seminarium permanentnie żyją w grzechach śmiertelnych, którzy już w tym czasie szczycą się na przykład tym, że zdążyli mieć kilkudziesięciu partnerów seksualnych. Dla takich ludzi chrześcijaństwo, łaska i wyższe wartości stają się raczej jakąś abstrakcją, jakąś oficjalną ideologią Kościoła, którą oni jako jego funkcjonariusze muszą głosić, ale w którą sami nie bardzo wierzą. Podobnie jak choćby funkcjonariusze późnego komunizmu w Europie Wschodniej. Tak naprawdę chodzi im o to, co niższe, co materialne i zmysłowe. Chodzi im o luksus, o wygodę, o dominację, o władzę i karierę, a często także o nieustanną rozpustę. Oni raczej nie będą dążyć do pracy wśród najbiedniejszych albo na terenach misyjnych. Będą uciekać od zadań trudnych i bardziej wymagających. Nie będą w stanie zaryzykować czegoś więcej, na przykład w sferze publicznej czy medialnej zdecydowanie przeciwstawić się wrogom Chrystusa lub Kościoła. Zamiast tego będą dążyć raczej do szczytów władzy kościelnej, które po ich osiągnięciu uczynią nie tyle szczytami duchowości i pokornej służby, co raczej szczytami pychy i obłudy, szczytami bogactwa i luksusu, szczytami rozwiązłości i zakłamania. Tak będą uprawiać antyewangelię i dawać antyświadectwo w czystej postaci. Będą jak oficerowie, którzy przeszli na żołd śmiertelnie wrogiej armii. Cóż zresztą miałoby jeszcze takim duchownym pomóc? Co miałoby ich nawrócić i uratować, skoro codziennie obcują z rzeczami najświętszymi, przede wszystkim z łaską, z sakramentami oraz Słowem Bożym, a zarazem depczą ich sens i wartość, tak bardzo deprawując i zatwardzając swoje sumienia, tak nieustannie pławiąc się w najcięższych grzechach. Zamiast starać się o nawrócenie, będą raczej coraz bardziej starać się o zamaskowanie swoich grzechów, a także o wciągnięcie w nie innych. Wobec jednych będą to czynić przy pomocy pokusy, wobec innych przy pomocy groźby, także dopuszczając się oczywistych przestępstw, za które według prawa świeckiego powinni trafić na wiele lat do więzienia. To właśnie z powodu takiej postawy duchowej owi duchowni z reguły nigdy za nic nie przepraszają, nie przyznają się do winy, nie pokutują. Raczej uciekają w jakieś absurdalne usprawiedliwienia. Nawet jeżeli ich winy staną się jak najbardziej oczywiste i publicznie znane. Widać, że ich serca należą do najbardziej skamieniałych i zatwardziałych, najtrudniejszych do nawrócenia. Raczej nie powinno się tu żywić jakichś złudzeń. Problem jest naprawdę ogromny, ponieważ na podstawie opublikowanej literatury oraz innych dostępnych mi danych, między innymi z kręgów tajnych służb, można szacować, że na przykład w Stanach Zjednoczonych około czterdzieści procent księży i do pięćdziesięciu procent biskupów ma takie skłonności, z czego nawet połowa z nich w pewnych okresach swojego życia jest aktywna homoseksualnie. Podobnie jak to czynił ich wielki patron, wzór, promotor i obrońca kardynał Theodor McCarrick czy arcybiskup Rembert Weakland Ordo Sancti Benedicti. Kapłaństwo katolickie coraz bardziej zasłużenie zyskuje tam miano gay profession, a wszyscy duchowni geje znani ze skandali, które wywołali, stanowią jedynie wierzchołek góry lodowej. Jest to tym łatwiejsze do ustalenia, że w Stanach Zjednoczonych Federalne Biuro Śledcze F B I, czyli najpotężniejsza agencja wywiadowcza państwa, rutynowo zajmuje się obserwacją osób duchownych ze względu na ich aktualne lub potencjalne znaczenie społeczne. W Ameryce Południowej, w Watykanie, a także w szeregu innych krajów Europy bywa niestety bardzo podobnie, a nawet jeszcze gorzej. Natomiast najgorszą opinię pod tym względem mają służby dyplomatyczne Watykanu. Jest tak zwłaszcza dlatego, że praca w nuncjaturach rozrzuconych w różnych krajach świata daje szczególną okazję łatwiejszego do ukrycia swobodnego życia homoseksualnego. Tak było choćby w przypadku włoskiego księdza Battisty Ricca, który podczas swojej pracy w nuncjaturze w Urugwaju stał się znany z niesłychanie rozpustnego, orgiastycznego życia homoseksualnego, doprowadzając nim do niesłychanego skandalu.
Nie przeszkodziło mu to w wielkiej karierze w Kościele. Dzisiaj jest jednym z najważniejszych osób w Watykanie, odpowiedzialnym za Bank Watykański oraz dyrektorem Domu Świętej Marty, czyli watykańskiego hotelu dla biskupów i kardynałów. Homomafia potrafiła go bardzo skutecznie obronić i promować. Podobnie było w przypadku polskiego hierarchy pochodzącego z mojej archidiecezji krakowskiej, księdza arcybiskupa Józefa Wesołowskiego, nuncjusza na Dominikanie, który stał się znany z szukania seksualnych przygód z biednymi młodzieńcami tego kraju. Jak widać, także watykańscy dyplomaci dopuszczają się przestępstw w krajach, w których pracują. Gdy tego rodzaju dyplomata obejmuje nową placówkę, uczciwi biskupi mówią: musimy chronić przed nim chłopców i kleryków. To bardzo smutne świadectwo. W ten sposób Kościół zamienia się w swoje przeciwieństwo, a największy wpływ na pracę episkopatu oraz na mianowanie nowych biskupów zaczynają mieć osoby, które działają wbrew podstawowemu nauczaniu oraz normom antropologicznym i moralnym Kościoła. Jednak umieszczanie tego typu ludzi na kluczowych miejscach w Kościele powoduje, że homomafia może się tym łatwiej multiplikować, odnawiać i ekspandować. Może biskupstwa i inne odpowiedzialne funkcje traktować jak łup, który tylko im albo przede wszystkim im się należy. To oznacza, że na najwyższe stanowiska w Kościele zostają promowani ludzie, którzy właśnie najmniej do tego się nadają. A wtedy im wyżej w Kościele, tym gorzej. Wtedy w wielu jego wysokich kręgach tacy duchowni mogą stanowić nawet większość. Wtedy na samych szczytach Kościoła zaczyna panować potworna obłuda i zakłamanie. Wtedy Kościół zaczyna gnić od samej głowy, samego swojego mózgu. Właśnie dlatego, nawet jeśli jakiś przypadek homoseksualnych nadużyć zostanie zgłoszony do nuncjusza lub Watykanu, jego wyjaśnienia nie powinno się oczekiwać przed upływem stu lat, czyli nigdy. Chyba że za sprawę zabiorą się dziennikarze i prokuratorzy świeccy. Materiały dowodowe zaginą albo zostaną wprost zniszczone, w razie czego można jeszcze zasłonić wszystko tajemnicą papieską, instrumentem nadużywanym do zakrywania poważnych przestępstw. Trudno o większe samozaparcie i bardziej fatalne w skutkach dążenie do samozniszczenia Kościoła, nie tylko w wymiarze doczesnym, ale przede wszystkim wiecznym. Tacy najwyżej postawieni duchowni zaczynają zagrażać sprawie najświętszej, najważniejszej, zbawieniu wiecznemu siebie samych oraz całych rzesz ludzi im powierzonych oraz wszystkich innych, na których mają jakikolwiek wpływ. Zaiste prawdziwe dzieło Judasza i dzieło Kaina.
Dzieje się tak pomimo faktu, iż tego rodzaju duchowni często o wiele bardziej zasługują na miejsce w więzieniu niż na szczytach Kościoła. Na miejsce w więzieniu zasłużył zwłaszcza kardynał Theodor McCarrick, nie tylko za molestowanie i gwałty na chłopcach, ale także za seryjne molestowanie i gwałty na klerykach. Ileż zakłamanych albo zdeprawowanych powołań ma on na sumieniu. Przecież w analogicznych przypadkach, na przykład gdyby jakiś generał seryjnie molestował i gwałcił studentki wyższej szkoły wojskowej, która mu podlega, sprawca takich przestępstw resztę życia spędziłby w więzieniu. W kościele taki arcypasterz co najwyżej zostaje odsunięty na wcześniejszą emeryturę, żyjąc w arcyluksusowych warunkach. A do tego zasadniczo dochodzi dopiero wtedy, gdy jego przestępstwa ujawnią dziennikarze i prokuratorzy, gdy już nawet kościelne homolobby nie jest w stanie go obronić i utrzymać na stanowisku. Natomiast bez tego zewnętrznego nacisku Kościół na ogół nie radzi sobie z takimi homoseksualnymi bestiami. Zachowuje się jak sparaliżowany wobec oczywistego zła w swoich własnych szeregach, wobec oczywistego zaprzeczenia swojego nauczania, wobec oczywistej autokompromitacji i samozniszczenia. Bo tak potężne są te kliki homoseksualne, dbające nade wszystko o nietykalność swoich członków. Dzięki temu im wyżej stoją, tym bardziej czują się bezkarni.